Leoś właśnie dostał, słuchajcie, jabłuszka, a my będziemy z babcią nagrywać dla was baby haul, ale jak są jabłka, jak jest jedzenie, to gwarantuję wam, że on z nami dzisiaj na tym filmiku nie wystąpi. Także pójdzie sobie siedzieć na łóżeczko i wcinać swoje jabłuszka.
Licznie Leo je pięknie jabłuszko.
<laughs> Pięknie wcina jabłka. Pożeracz jabłek. Także sadzamy małego, sam sobie siądzie, a my będziemy wam nagrywać baby haul.
<laughs> Baby haul.
Tak? A zrobisz, a powiesz ładnie, cześć wszystkim. Cześć!
Cześć.
Dobra, to zaczynamy. Hej kochani!
Hej, kochani.
<laughs> Witamy Was serdecznie ponownie w tym składzie razem z mamą Anią.
To znowu my.
To znowu my. Mam nadzieję, że się cieszycie i zapraszamy Was dzisiaj na baby haul. Ale nie jesteśmy dzisiaj we dwie tylko, bo jest z nami Leo, który siedzi sobie tutaj na łóżku i zajada właśnie jabłuszko. Także jesteśmy dzisiaj całą trójką. Jeżeli macie ochotę zobaczyć taki baby haul, to razem z babcią Anią i z Leo zapraszamy Was na baby haul. Pierwszy raz w takim składzie, bo w sumie baby haul zawsze nagrywam pojedynczo, czasem gdzieś tam Leo przemknie, natomiast dzisiaj tak nam wesoło.
Zapraszamy. Tak. Tak.
Dobra, zaczynamy, wow, od Kapitana Nauki. Zobaczcie, ile fajnych rzeczy mamy tutaj dla Leo. Będziemy Wam z mamą po kolei pokazywać, co tutaj ciekawego mamy. Pierwsze rzeczy tu dla mamy, a ja będę dalej sobie tutaj zaglądać.
Proszę.
Od Kapitana Nauki. Ja nawet nie wiedziałam, że dla dzieci istnieją tak fajne rzeczy.
Piękne rzeczy, tak, tak. Nie wiedziałyśmy, bo nie byłyśmy w temacie po prostu, że teraz są tak piękne, na przykład to jest gra loteryjka kolory, a tu mamy gra loteryjka zwierzęta, dla dzieciaczków 2+.
Tak. Tak. I my, wiecie, tutaj zabawki, jakieś książeczki. Nie wiedziałyśmy, że jest coś takiego jak gry planszowe dla maluchów.
Tak, tak, świetne.
Także tutaj Kapitan Nauka.
Tak, to jest pierwsza gra dla najmłodszych dzieci, także możemy już od najmłodszych lat przyzwyczaić dzieci do fajnych gier, takie edukacyjnych właśnie.
Dokładnie.
Świetne.
Patrzcie, jak fajnie to jest w ogóle wszystko pakowane. Następna rzecz są to pory roku, puzzle, układam i opowiadam. Od dwóch, trzech lat możemy już zaczynać. Kolorowanki XXL gratis, także kolejna fajna rzecz.
Świetne, tak.
Później mamy całą taką, trzymaj mamą, serię rzeczy. I to jest Poznaję Świat 2+, poradnik i karty obrazkowe. Też super.
Tak, tutaj mam nawet angielski dla malucha, proszę zobaczyć.
Ale super to jest. Tutaj mamy też dźwięki, mamy też emocje, więc myślę, że takie fajne karty Poznaj Świat, karty obrazkowe. A tu jest nawet, patrzcie, dźwięki 1+, także też dla takich maluszków 1+, 2+.
Tak. Angielski 2+.
No coś super. Nasz Leo uwielbia tego typu karty. Ja pokazywałam te z Biedronki, z owocami i ze zwierzakami i mały uwielbia po prostu.
Tak, bardzo lubi. Mhm. Bardzo lubi się tym bawić właśnie. On bardziej się woli bawić tymi niż zabawkami też czasami, tak.
Tak, no naprawdę tymi kartami, także to jest strzał w dziesiątkę.
Mhm.
Hip, hip, hura! Zagadki obrazkowe, 200 zagadek, od 2 do 3 latek, między 2 a 3, także to też super, ekstra, naprawdę się cieszę.
Tak. O, tutaj mam jeszcze z tej serii właśnie Od roczku plus pierwsze słowa. Także takie pierwsze słowa też jest.
Super. I o Kapitanie Nauka też za bardzo nie słyszałam, także zostawię Wam namiar na dole, jeżeli będziecie chcieli coś dla swoich maluchów zobaczyć.
Aha. Mhm, tak. A tutaj jest aż 200 zagadek, proszę.
No.
O codziennych sytuacjach.
Tutaj też mam angielski dla malucha zwierzaczki. Patrzcie w ogóle, jak to się nazywa, bo zapomniałam.
Takie przypinki, broszki, przypinki.
Przypinki, broszki, ale to jakoś inaczej się nazywało.
Fajne.
Zapomniałam teraz.
Nie pamiętam, gdzieś to mam z głowy.
Patrzcie, jakie fajne. Tutaj mamy konika, balona, tutaj też jakiegoś balona, po prostu logo.
Tak.
Pełno tego wszystkiego jest. Zakładki do książki dostaliśmy.
Te zakładki to damy dla małego do książeczek wszystkich.
Do książeczek jego, no.
Śliczne są.
Tutaj mamy naklejki, patrzcie ile naklejek superancki. I ostatnia rzecz, największa, to są puzzle XXL, plac zabaw między 2 a 4 latka. Patrzcie, ale super. Także no, ja się mega cieszę.
Na długie jesienne, zimowe wieczory jak najbardziej, żeby dziecko czymś zająć, żeby się nie nudziło.
Dokładnie. Pewnie, coś innego po prostu niż cały czas tylko zabawa.
Tak. Fajnie. A i rodzice się czasami mogą też pobawić z chęcią.
Dokładnie, przyjemne z pożytecznym.
Bardzo fajne.
Kolejna rzecz to będzie rzecz od Lullalove. Jak wiecie, my uwielbiamy Lullalove. Bardzo często też pokazuję Wam rzeczy od Lullalove.
Tak.
I tym razem, patrzcie, jaki fajny karton błyszczący. Mamy poncho dla malucha, bambusowe poncho dla malucha. I zaraz patrzcie, jaki fajny kolorowy papier, granatowy papier.
Tak, granatowy papier.
I zaraz Wam pokażemy, co tutaj w środku jest. Mama rozpakuje poncho, a ja Wam przy okazji pokażę jeszcze taki mały upominek od Lullalove. Szeleści.
No tak, bo jakby inaczej.
Musi, bo inaczej nie otworzymy.
Jakiś słodki.
Także dobra, najpierw pokażę Wam tatuaże dla dzieci. Jakie dziecko nie lubi tatuaży. Także dostaliśmy takie oto tatuaże dla malucha i jest oczywiście Mister B i w ogóle też dużo innych fajnych tatuaży, także super. I poncho, poncho, poncho bambusowe, świetne moim zdaniem po kąpieli, świetne też na różnego rodzaju wyjazdy, czy to nad morze, czy gdziekolwiek po prostu.
<laughs> Poncho.
100% bambuska, przyjemne dla malucha, poncho od Lullalove.
Myślę, że też gatunkowo dobre i nie do zniszczenia po prostu.
Tak, i nie do zniszczenia, po prostu na długie lata.
Jeszcze będziesz miała na drugie dziecko, na trzecie, na czwarte i na piąte, tak.
Tak, i na czwarte, i na piąte, i cały czas będę miała.
Ale to jest niezniszczalne, naprawdę. To jest niezniszczalna rzecz.
No. Dobra, lecimy dalej. Zapomniałyśmy Wam przynieść baniek mydlanych. Różne kształty baniek mydlanych, czy to te na dużych kijkach, czy na małych.
Tak.
Nasz mały po prostu uwielbia bańki mydlane i ostatnio kupiliśmy mu kilka nowości. To jest teraz coś, co lubi bardzo robić.
Tak, tak, lubi.
No.
Te długie, co mu kupiłyśmy i te malutkie takie, także fajnie, lubi się tym bawić.
Tak, uwielbia. Patrzcie, kolejna rzecz to taka oto przepiękna pomarańczowa bluzka z lwem. Cudowna. I wiem, że są dostępne jeszcze w kolorze czarnym i w kolorze żółtym. My akurat mamy pomarańczową, także prezentuje się tak, wygląda przeuroczo. Kochanie, czy ty tutaj jesteś? Leo sobie pakuje, słuchajcie, jabłka do buzi.
I po prostu zastygł. Kolejna rzecz, jeżeli mnie oglądacie, to też wiecie, że uwielbiam te butelki z Twist Shake'a.
Tak.
To po prostu jest nasz must have, nasz hit i zawsze ekstra się sprawdzają. Mamy miętową, tym razem mamy też taką żółtą i proszę bardzo, wygląda tak, ale o tym to dużo nie będę mówić, bo jak wiecie, uwielbiamy te butelki i jesteśmy...
Tak, będziesz miała na lato akurat.
Tak, akurat teraz.
One są bardzo fajne, lekkie, poręczne takie.
Mhm.
Ja pamiętam, jakie kiedyś ja miałam dla was butelki, to był dopiero horror, a te są naprawdę super.
Co nie?
I jeszcze ten kolor, i jeszcze ten kolor.
Wielka zmiana. No, naprawdę.
Świetne są.
Teraz od Sangyo, słuchajcie, może tak polecimy. Zostawiam Wam oczywiście wszystkie linki na dole. Mamy przepiękne prześcieradło, białe, w żółto-szare kropki i też chciałabym do małego do pokoju trochę żółci dać. Mamy szarość, trochę czerni, trochę żółci, dlatego też postanowiłam, postawiłam sobie na takie dodatki i to jest prześcieradełko, które wygląda tak przepięknie. Mama tutaj ma pościel, którą możemy Wam rozpakować, żebyście zobaczyli ten cały motyw przewodni. Mama zaraz Wam pokaże, jak to wygląda.
Jakie to piękne.
I zobaczcie, zobaczcie na tą pościel. Pościel z niedźwiedziem, która wygląda tak. Jest po prostu przepiękna. Tu jest niedźwiedź w żółtych okularkach, a tu oczywiście bardzo dobrze znany wzór.
Tak.
Także taka oto przepiękna pościel wygląda cudownie.
I do tego, tak, i do tego poduszeczka.
No, świetne, naprawdę świetne.
Piękne są te rzeczy. Kiedyś trzeba było mieć krawcową, trzeba było kupić, zdobyć kawałek materiału, żeby uszyć właśnie takie coś.
No. Coś takiego, taką piękną pościel.
Tak, i też takiego pięknego nie było nic.
Tak, także to od Sangyo i mamy jeszcze dwie poduszeczki, żeby to wszystko się wpasowało w kolor. Takie oto żółto-szaro-biało-czarne. Przepiękne. Mają cudowną pościel, cudowne prześcieradełka i inne piękne gadżety do domu, także zerknijcie sobie. Tak jak mówię, linki Wam zostawiam na dole. Kolejne rzeczy, trzymaj babcia, to jest przepiękna pościel i poduszeczka. Oczywiście z tyłu jest miękki materiał, a z przodu jest samolot. Nasz Leo uwielbia samoloty. Już od maleń, maleńkości, jak był taki malutki, zwracał uwagę i wszystkim na niebie pokazywał samoloty, więc stwierdziłam, że fajną opcją byłoby zrobić mu coś z samolotami i padło na kołderkę i poduszkę od Dekorlowe. Zostawiam oczywiście linka na dole, pewnie Wam gdzieś tutaj napiszę i zobaczcie, no czy ta pościel, kołderka w sumie z wypełnieniem poduszka nie jest piękna. Cudowne, prawda? I też fajne kolory, fajne, fajne barwy, świetnie to wygląda.
Super. Fajne, bardzo fajne.
Także coś takiego dla naszego malucha też myślę super. Dobra, i na sam koniec mamy dla Was efiki. Mamy dla Was efiki, dużego efika, małego efika, mniejszego trochę. Na efiki macie 15% zniżki, kod zostawiam Wam na dole i też zapraszam na ich Instagram. Patrzcie, to jest efik. Leo, idziesz po efika?
Ty jesteś zajęty.
Te to dopiero zawładnęły naszym sercem.
Te zawładnęły nasze efiki, zawładnęły naszym sercem.
Tak.
Jak tylko zobaczyłyśmy na Instagramie, to się zakochałyśmy. On jest ogromny i Leo go ciąga cały czas za uszy.
Tak.
Także patrzcie, jeszcze nie pozdejmowałyśmy metek, bo czekałyśmy, żeby ten haul nagrać. Także Leo biegał po prostu z metkami, a teraz już będzie miał efika bezmetkowego. Także to jest ten duży, szary efik. I mamy jeszcze nieco mniejszego, to jest ten średni, białego. Także patrzcie, jak one się fajnie komponują, jakie są sympatyczne. Ja Wam już na Daily Boogie je pokazywałam. No po prostu efiki zawładnęły całą naszą rodziną.
I w dotyku takie fajne, mięciutkie, świetne są.
No, przepiękne są. Macie 15%, jak chcecie sprawić na urodziny, na imieniny, nie wiem, na jakieś święto swojemu maluchowi, to polecamy, bo są przyjemne i mięciutkie.
Leo,
Przyjdziesz tutaj do nas, pokażesz się. Weź miseczkę ze sobą, chodź.
chodź tu do nas. Chodź, cała buzia pełna jabłuszek.
Całą buzię ma jabłek, słuchajcie, naprawdę. To już powiem Wam tak. Kolejna rzecz od Efików to jest taka oto półksiężyc, tak? Księżyc, poduszeczka, może służyć do karmienia, dziecko fajnie się w nią wtula, także też jest przepiękna. I mamy jeszcze taką szarą, zobacz babcia, ładne, nie?
Śliczne, piękne.
Fajnie gdzieś sobie położyć. Ja uwielbiam takie rzeczy, ja w ogóle uwielbiam.
Naprawdę, ja też podziwiam w ogóle takie rzeczy, podziwiam ludzi, którzy tworzą takie rzeczy, bo to jest pasja, to jest wielka pasja i miłość do takich spraw.
Naprawdę.
My do tego to mamy naprawdę, nie nadajemy się, my naprawdę guzik przyszyć to jest problem.
Nie nadajemy się, dwie lewe ręce mamy. Dokładnie.
Także naprawdę podziwiamy te osoby, które tak pięknie umieją szyć.
No. Także podziwiamy osoby, które się zajmują takimi rzeczami. Dokładnie. I tutaj mamy dla Was jeszcze taki do pokazania przepiękny ręcznik na podłogę, kocyk. Ja Wam zaraz wstawię zdjęcie, jak Leo na nim sobie siedzi. No coś cudownego i na pewno to położymy sobie gdzieś tam w naszej łazience. Super dobrane kolorystycznie, on jest okrągły, taki ręczniczek, nie? Nawet fajnie na zdjęciach wygląda.
Tak.
Przepiękny, super.
Bardzo ładne.
Także tutaj ma też szare frędzelki.
I ładne połączenie kolorów.
No, super, świetny jest.
Bardzo ładne.
Dobra, lecimy dalej. Dalej, moi drodzy, mamy taką oto podusię i zaraz, mamuś, rozpakujesz, a ja będę dalej tutaj nurkować. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy podusię, którą mama rozpakowuje właśnie, jest przepiękna.
Uj, jaka słodziutka.
Leo lubi takie małe poduszeczki, więc myślę, że jak najbardziej przypadnie mu do gustu, wrzucimy mu do łóżeczka.
Milusia bardzo.
Milusia szara, Milusia szara podusia.
Milusia śliczna. Milusia szara.
Tak. Od Efików, od Efi mamy jeszcze przepiękny ręcznik.
Słodka.
Zobaczcie, jak fajnie wygląda. Szary, wiem, że są jeszcze dostępne białe, z taką oto owieczką. Ślicznie wygląda i patrzcie w ogóle na Efika z tyłu. No piękny. I ostatnia rzecz to jest też z logiem Efika. Patrzcie, jak to jest wszystko pięknie, ładnie zawiązane. To jest kołderka, błękitna kołderka i wygląda tak, już Wam ją rozwijam. Zobaczcie, jaka piękna. A do góry nogami, mamuśka, pokazujesz.
Zobaczcie, jaka piękna, no cudowna po prostu. Też kolorystyka, jak ja to mówię, do wyboru, do koloru. Możecie wybierać rozmiary, no coś pięknego.
Śliczna. I tutaj druga strona jest właśnie szara, mięciusieńka, przyjemna, super.
A druga strona szara. No, śliczna. Także to od Effików i linki wszystkich tych przepięknych rzeczy oczywiście zostawiamy Wam na dole. Chciałyśmy jeszcze przynieść Wam książeczki, ale myślę, że to może jeszcze w następnym haulu, bo mamy też trochę książeczek dla małego, mamy też różnego rodzaju dodatki, miseczki, które bardzo chciałam Wam pokazać, a nie pokazałam, ale pewnie na Daily Boogie Wam pokażę te błękitne.
Tak.
Na Daily Boogie, albo po prostu gdzieś Wam, wiecie, pokażemy, no gdzieś wplączemy w jakiś filmik, tak?
Tak.
Słuchajcie, to by było na tyle. Dziękujemy Wam za mile spędzony czas.
Dziękujemy bardzo.
No, pozdrawiamy.
I cieszymy się, że jesteście z nami.
<laughs> Dokładnie. Pozdrawiamy serdecznie. Mua, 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 buziaczki. Pa, pa.
Buziaczki. Jeszcze ładnie.
Zrobisz papa ładnie?
Pa, pa.
Pa, pa.
Pa, pa.